Czy kiedykolwiek przyglądaliście się uważniej intrze Gumballa? Pewnie nie. Jednak pewnego razu pomyślałem sobie, no kurczę, tam jest tyle szybkich przejść, mało zauważalnych obrazków i wtedy postanowiłem, że w bardzo wolnym tempie odtworzę całe intro i zobaczę, co tam jest ciekawego, no i powiem wam, że naprawdę nieźle się zdziwiłem. Jeżeli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to możesz zrobić to właśnie teraz, klikając ten czerwony guziczek i dzwoneczek. Ja już nie przedłużam, jeżeli chcecie kolejny odcinek jutro, to zostawcie łapkę w górę, byłoby spoko. No i zaczynajmy! Na samym początku nic szczególnego nie widzimy. Głowa Gumballa, która zmienia kolory, a następnie wybucha. Potem dom Wattersonów, tęcze i uwaga, przenosimy się do kosmosu. Tutaj taka ciekawostka i moje małe spostrzeżenie. Te dymki unoszące się od jednorożca mają kolory jak nasi główni bohaterowie. Dookoła widać także postacie jakby oho, czyli wiecie te ośmiobitowe pająki. Zwróciliście poza tym uwagę na tego śmiesznego krokodyla? Okej, przejdźmy już do konkretów, teraz najciekawsze, czyli napis Help Me. Mimo iż lekko rozmazany, bo lepszego nagrania nie mogłem znaleźć, to przypatrzcie się kiedyś przy telewizorach, jak będzie intro Gumballa, naprawdę dokładnie widać ten napis Help Me przez ułamek sekundy. I coś, czego się naprawdę nie spodziewałem, czyli prawdopodobnie postać występująca na tych napisach Help Me. Jest ona jakby naklejką na ścianie, no i zobaczcie, wygląda jakby ktoś z rodziny Louiego, czyli ten chłopak babci Jojo. Naprawdę nie mam pojęcia, kto to jest, szukałem we wszystkich postaciach Gumballa i nigdzie, nigdzie zupełnie nie mogłem znaleźć. Jeżeli macie jakieś teorie, to piszcie w komentarzu, ja czytam wszystkie komentarze. O co chodzi po lewej stronie Help Me, po prawej postać, chyba prawdopodobnie postać, która występuje, nie mam pojęcia, o co chodzi. Przejdźmy dalej. Tutaj widzimy uśmiechniętą buźkę z trzema oczami, występuje ona także w filmie Ewolucja albo na drzwiach panny Simian. Mamy tutaj także kota, który strzela laserami z oczu. Zwróciliście kiedyś na to uwagę? No i jakieś dziwne coś. No, nie mam pojęcia, co to jest. Poza tym spójrzcie teraz na Gumballa i Darwina. Okej. Bardzo mnie też zastanawia ta postać z tyłu, no bo wygląda przynajmniej przerażająco. Co to jest? Halo? Jednak uwaga, mamy tutaj pana dyrektora Browna, jakby w naszym prawdziwym życiu, no bo zobaczcie, to są zwykłe, prawdziwe włosy. Naprawdę, prawdziwe włosy! Też tego na początku nie zauważyliście? Ja naprawdę, gdybym nie odtworzył tego w wolnym tempie, nigdy bym nawet nie zwrócił uwagi. Tak czy siak, bardzo wam dziękuję za oglądanie. Jeżeli chcielibyście, żeby kolejny odcinek pojawił się jutro, no to zostawcie łapkę w górę. Generalnie jutrzejszy odcinek będzie z Rick and Morty. Teraz już na pewno, naprawdę bardzo was zapraszam. Jutro o 19:00 Rick and Morty na kanale. Ja już nie przedłużam, żegnam się z wami do jutra, miłego wieczoru, dnia, nocy, czy kiedy to oglądacie. No i cześć!